Dzień dobry, cześć, witam Was na festiwalu Parady Domów w Karolinie Północnej. W tym momencie jestem na osiedlu w Pittsboro i na tym osiedlu w tamtym roku już pojawiły się bardzo ciekawe propozycje deweloperów i jeden z nich szczególnie przypadł mi do gustu. Mowa o deweloperze Homes by Dickerson. W tamtym roku zobaczyłam jeden z piękniejszych domów właśnie wybudowany przez tego dewelopera, dlatego też swoje pierwsze kroki chcę skierować do domu, który wybudowany został właśnie przez tą firmę. Jestem bardzo ciekawa, co zobaczymy w środku. Na pewno z zewnątrz ten dom wzorowany jest na domach z Karoliny Południowej, czyli taki południowy styl, czyli domy z werandami, takie bardziej w stylu kolonialnym. No, jestem ciekawa, jak wygląda w środku. Na pewno jest to ten dom trochę z niższej półki, czyli to nie jest dom za miliony dolarów, których tutaj na tym festiwalu jest sporo. Tylko taki dom bardziej przystępny cenowo, choć i tak te ceny są cały czas dość wygórowane w naszej okolicy. No ale dobra, koniec już gadania. Chodźmy do środka, zobaczmy, co tam znajdziemy. No i witam się z Wami ze środka domu, który od samego początku robi na mnie bardzo miłe wrażenie, bo weszłam do przedpokoju, który nie jest tak często projektowany w amerykańskich domach. Dodatkowo przedpokój ma okno, więc jest świetnie doświetlony, jak zresztą cały dom. Teraz jesteśmy w salonie, któremu, jak widzicie, nie brakuje dziennego światła. I tak naprawdę jest to element, który będzie widoczny w całym domu. Ten dom jest bardzo jasny. Dodatkowo ten dom jest bardzo przytulny. Często prosiliście mnie o pokazywanie takich domów, które bardziej przystawałyby metrażem do tych, które proponowane są w Polsce. I tak właśnie ten dom, w którym teraz jesteśmy, ma 2300 square feet, co daje mniej więcej 220 metrów kwadratowych. Tutaj, jak widzicie, zaaranżowano mały stół, przy którym można zjeść śniadanie i gościć znajomych, a teraz wchodzimy do kuchni.
And step outside. A dark and quiet road appears out of the smoke.
Kuchnia jest aż, uwaga, trzykolorowa, ponieważ szafki są po jednej stronie w odcieniu białym, na ścianie pojawiają się butelkowo-zielone płytki, a z drugiej strony kolor szafek jest czarny. Oczywiście nie mogło zabraknąć wyspy, która w każdym amerykańskim domu musi gościć, jak i okna, które pojawiło się przy zlewie, czyli tak bardzo tradycyjnie. I szczerze powiedziawszy, to rozwiązanie jest jednym z moich najbardziej ulubionych.
All the wonder of your being.
Teraz przechodzimy do łazienki, ale w sumie nie chcę jej omawiać, bo według mnie nie ma tutaj jakichś super nowoczesnych rozwiązań. Jest dość standardowo, czyli kabina prysznicowa, dwie umywalki i przejście do garderoby, choć może warto zwrócić uwagę znowu na kolejne okno, czyli tą plamę naturalnego światła, która w każdym pomieszczeniu się tutaj pojawia. I ja mam wrażenie, że jest to taki punkt charakterystyczny dla tego dewelopera. W większości architektur, które oglądałam właśnie od niego, to doświetlenie każdej przestrzeni jest największym atutem ich architektury.
With the orange morning glow, and then it starts to snow.
Warto też zwrócić uwagę na ciekawy układ. Popatrzcie, teraz jesteśmy w przedpokoju i to jest przedpokój, który połączony jest z wyjściem do ogrodu. Natomiast przez ogród przechodzi się również do garażu. Nie mamy tutaj połączonego garażu razem z domem, tylko stoi osobny domek dla samochodu. Teraz weszliśmy z powrotem do salonu i tutaj jest jeszcze jedno przejście, którego Wam wcześniej nie pokazałam, które prowadzi nas do łazienki, ale tak naprawdę to pomieszczenie będzie w przyszłości pralnią. Tak przynajmniej wskazywały na to plany domu oraz fakt, że obok jest dodatkowa przestrzeń przeznaczona na łazienkę powder room, czyli łazienkę dla gości i dla osób przebywających na dole domu.
Jak widzicie, wykorzystano tutaj również kolor zielony i ten odcień pozostanie z nami również u góry. Zobaczycie go na pewno w kilku elementach dekoracyjnych. Także w drogę. No i proszę, wchodząc na górę, pierwsza rzecz, która przykuwa moją uwagę, to okno, a właściwie nie tylko jedno, bo zaraz zobaczycie kolejne. I wchodzimy teraz do łazienki, która również posiada okno, mimo że jest dość mała, jednak zdecydowanie wystarczająca, ponieważ nie jest to jedyna łazienka u góry, a jak widzicie, jest ona w pełnej wersji, czyli z wanną, która może służyć nam również jako prysznic. No i proszę bardzo, po drugiej stronie przedpokoju widzimy kolejne przeszklenia. Jedno prowadzące na, uwaga, dodatkowy taras i drugie, przy którym postawiono biurko. Czemu nie? Według mnie bardzo fajnie wykorzystana została ta przestrzeń. No i tutaj właśnie taras, a właściwie może i balkon bardziej, ta nazwa jest lepsza dla tego miejsca. To jest naprawdę bardzo fajny dodatek w tej architekturze. No i tutaj wchodzimy do pierwszej sypialni, która akurat w przypadku tego domu została zaadoptowana na biuro. Natomiast tak jak już pewnie część z Was wie, każde pomieszczenie, które ma szafę, jest w Stanach, właśnie taką szafę wnękową, którą teraz było widać, jest w Stanach nazywane sypialnią. I przechodzimy tutaj do łazienki, która łączy ze sobą dwa pokoje. Łazienka ta często nazywana jest Jack and Jill. Tak jak widzicie, jest ona na tyle fajnie skonstruowana, że ktoś może korzystać z prysznica i toalety, a właśnie to przejście między pokojami jest dostępne dla obu pokoi. Przechodząc do kolejnego pokoju, widzimy elementy zielone, o których właśnie wcześniej wspomniałam. I na koniec jeszcze przechodzimy do pokoju bonusowego, bonus roomu albo pokoju rodzinnego, tak można byłoby go nazwać. Jest to największy pokój u góry, na tyle dużych rozmiarów, że spokojnie może tutaj znajdować się nie tylko dodatkowa sypialnia dla gości, ale również pokój telewizyjny, czy no, chyba każdy z nas może mieć inny pomysł na jego wykorzystanie. Jest tutaj zainstalowana dodatkowa szafa wnękowa, także ten pokój również uznawany byłby w Ameryce za sypialnię.
No i to już ostatnie miejsce, które odwiedziliśmy w tym domu. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii, Waszego zdania na temat tej lokalizacji, a ja już zapowiadam Wam, że kolejny dom, który razem ze mną obejrzycie, będzie nietuzinkowy, bo nowoczesny, a architektura będzie przypominać bardziej te, które znamy z Polski.
No słuchajcie, to była przemiła podróż, przemiły spacer po tym domu. Według mnie spokojnie można kilka rozwiązań z tego domu przepiąć do swoich polskich metraży. Ten dom zdecydowanie nie był aż tak wielki jak te, które pokazywałam Wam chociażby w tamtym roku. Bardzo mi się podobał. Przede wszystkim bardzo podobała mi się przestrzeń w tym domu. Oprócz tego, że urządzenie było zdecydowanie pod mój gust, podobał mi się układ i właśnie sposób rozmieszczenia pokoi i okien. Wspaniała sprawa. Ciekawa jestem, jakie jest Wasze zdanie. Dajcie znać koniecznie w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!